I pan Andrzej z Gdańska, prosimy o pytanie.
Dzień dobry, tutaj Andrzej z Gdańska. Wszystkich pozdrawiam. Panie Sławku, mam takie pytanie. W świecie liberalnym takim największym wrogiem są urzędy i urzędnicy. I myślę, że Konfederacja jako jedyna taka nadzieja dla przedsiębiorców, ja też jestem przedsiębiorcą, powinna coś zrobić z redukcją liczby urzędów i urzędników w Polsce. Czy Konfederacja planuje w tej następnej kadencji wprowadzić jakiś projekt ustawy, który by określał zmniejszenie liczby urzędów i urzędników? No najlepiej takie marzenia tak polskich przedsiębiorców, żeby no tak mniej więcej o 50% zmniejszyć tą liczbę urzędników i urzędów, no to wtedy by był taki, bym powiedział, lepszy świat dla przedsiębiorców. I w ogóle lepszy świat. Co pan na to?
Nie tylko dla przedsiębiorców, dla każdego, bo niestety wszyscy mamy problemy z urzędami. No ja nie przyjmuję do wiadomości tego, że liczba osób zatrudnionych w urzędach w Polsce jest optymalna. Coś takiego według mnie nie ma miejsca. Nawet w firmach prywatnych bardzo często dochodzi do tego, że mamy przerost zatrudnienia. A firmy prywatne muszą konkurować, utrzymać się na rynku, generować zysk. Urzędy nie mają konkurencji, nie muszą się utrzymać na rynku, więc na 100% mamy tam olbrzymi przerost zatrudnienia. Według mnie właśnie taki mniej więcej dwukrotny. W Ministerstwie Finansów spokojnie można by zwolnić połowę ludzi, zastąpić ich nowoczesną technologią, jakimś AI, czatem GPT chociażby do pisania interpretacji indywidualnych. Do tego trzeba znieść liczbę regulacji i obostrzeń, która sprawia, że wielu urzędników po prostu stanie się zbędnych, bo jeżeli państwo przestanie za jakiś fragment rzeczywistości odpowiadać, to urzędnicy, którzy wykonywali te czynności, również staną się zbędni. Więc tak, jak najbardziej popieram zmniejszenie zatrudnienia w urzędach i co ważne, podwyższenie wynagrodzeń w urzędach. Należy zwolnić tych złych urzędników, tych niepotrzebnych należy też zwolnić, a tych dobrych urzędników, którym się chce, którzy się starają, należy ich lepiej wynagradzać, żeby nam nie uciekli do sektora prywatnego, bo jeżeli pensje będą zaniżone, no to będzie selekcja negatywna, będą w urzędach pracowali tylko ludzie, którzy nie będą potrafili się odnaleźć na wolnym rynku. Tak być nie powinno. Kompetentni, pracowici urzędnicy mający wyniki powinni być bardzo dobrze nagradzani, ale powinno być ich oczywiście mniej, bo nie wszyscy urzędnicy są w Polsce kompetentni.
Panie przewodniczący, Jarosław Kaczyński mówi, że o aferze wizowej, mówi, że to nie jest nawet aferka. Według pana jest afera wizowa, czy jej nie ma?
Mamy co najmniej trzy afery wizowe, więc pierwsza to jest sytuacja z otoczeniem ministra Wawrzyka, którzy rzeczywiście organizowali ten kanał przerzutowy przez Polskę, Europę, potem do Meksyku i do Stanów Zjednoczonych. I tak to jest afera. Natomiast jej skala no, nie jest porażająca. Tam prawdopodobnie chodziło o kilkaset osób. Druga afera wizowa to jest sytuacja z polskimi konsulatami w Azji czy też w Afryce, gdzie okazało się, że przez lata, żeby w ogóle móc złożyć wniosek o wizę, żeby dostać się do tej kolejki, trzeba było zapłacić łapówkę. Więc jeżeli setki tysięcy ludzi na całym świecie Kontakt z Polską zaczynały od tego, że muszą w ogóle zapłacić łapówkę, żeby dostać się do naszego konsulatu, no to wizerunek Polski nie stawia to wizerunku Polski w dobrym świetle. To jest druga afera. No i trzecia, jak spojrzymy na liczby, okazuje się, że Polska ściągała najwięcej imigrantów z całej Unii Europejskiej. To były setki tysięcy osób i to nieprawda, że tylko z Ukrainy czy z Białorusi, również z wielu państw muzułmańskich czy islamskich. Więc to, że PiS w Polsce rozpoczął masową imigrację, to z krajów muzułmańskich, nie konsultując tego z Polakami, a wcześniej robiąc sobie kampanię wyborczą na sprzeciwie wobec masowej imigracji, to również jest duża afera.
Czy Konfederacja po dojściu do władzy odbierze świadczenia socjalne Ukraińcom?
Oczywiście, że powinno się je odebrać. Nie ma żadnego powodu, żeby polski podatnik finansował teraz świadczenia socjalne dla Ukraińców i to w sytuacji, kiedy Ukraińcy rozpoczynają wojnę handlową z Polską, pozywając nas do Światowej Organizacji Handlu, czy nakładając sankcje na polskie owoce, czy też warzywa.
Właśnie.
Ja w ogóle nie jestem w stanie to uwierzyć, jak ci ludzie są bezczelni. To my im wysyłamy swoją broń, wysyłamy im swoją amunicję.
No właśnie.
Przez Polskę jest cały kanał przerzutowy pomocy dla Ukrainy. Przyjmujemy ich kobiety i dzieci pod swoimi własnymi dachami, a ci nakładają na nas sankcje.
No mamy wojnę handlową, tak to wygląda trochę.
Dokładnie. Ukraina, będąc w sytuacji wojny z Rosją, w której my im pomagamy, postanowiła rozpocząć wojnę handlową z Polską.
Polska, Ukraina.
To jest jakiś absurd. Władze Ukrainy nie robią tego w swoim, znaczy w interesie Ukraińców tak naprawdę, bo oni twierdzą, że ukraińskie zboże musi trafiać do Polski. Tylko pytanie, jak wygląda konstrukcja ukraińskiego rynku, ukraińskiego rolnictwa. Ono jest opanowane przez wielkie międzynarodowe, zachodnie, głównie niemieckie, duńskie, holenderskie korporacje. Więc tak naprawdę rząd ukraiński pod rękę z Unią Europejską próbują pracować na rzecz zachodniego kapitału kosztem polskich rolników, na co oczywiście nie możemy się zgodzić. Wie pan, że te 40 zł dziennie, które polski rząd wypłaca na utrzymanie jednego Ukraińca, to jest więcej niż kosztuje wyżywienie w polskim szpitalu, to jest więcej niż dostaje polska rodzina zastępcza za jedno dziecko. I nie ma żadnego powodu, żeby dziecko w rodzinie zastępczej było gorzej traktowane niż Ukrainiec w Polsce w sytuacji, kiedy Ukraińcy wypowiadają nam wojnę handlową.
Jaka powinna być reakcja polskiego rządu na to, co Ukraina, co Kijów zrobił?
Możliwie stanowcza.
Czyli?
Tak jak mówię, pozbawienie Ukraińców w Polsce prawa do socjalu, jeżeli to by nie wystarczyło.
Rząd zapowiada, że od nowego roku wygasną te świadczenia.
Rząd zapowiada, że jeżeli się nic nie wydarzy, to one wygasną, natomiast przekonany jestem, że to po prostu będą przedłużać. Więc to jest po prostu pierwszy krok. A gdyby się okazało, że Ukraińcy tego nie rozumieją, że to jest dla nich za mało, no to ja bym rozważył remont lotniska w Jasionce albo torów kolejowych z Rzeszowa na Ukrainę.
Mhm. Czy popiera pan zniesienie zakazu handlu w niedzielę?
To jest bardzo złożona sprawa. Obecna ustawa jest oczywiście błędna. Ona po prostu promuje jedne sieci handlowe kosztem drugich sieci handlowych. Należałoby się zastanowić nad zupełnie innym rozwiązaniem. Na przykład nad takim, żeby każdy pracownik miał 2 albo 3 niedziele w tygodniu zapewnione, że muszą być wolne, tak? To znaczy sklep może być otwarty, ale pracownik musi mieć jakąś liczbę niedzieli wolną. Można przenieść taką kompetencję na przykład na gminę. Są gminy, gdzie być może ludzie chcą, żeby ten handel był dozwolony, a są gminy, w których może By nie chcieli, więc niech to gminy decydują. Wolałbym, żeby jak najwięcej tego rodzaju decyzji dotyczących ludzi były podejmowanych na poziomie samorządu, a nie w rządzie.
To jeszcze dopytam o sprawę, o kwestie ukraińskie. Jak pan sądzi, w jakim celu rząd pozwolił obywatelom Ukrainy na dofinansowanie kredytów mieszkaniowych w Polsce?
Nie mam zielonego pojęcia. To jest skandal, że pieniądze polskiego podatnika idą na to, żeby Ukraińcy mieli preferencyjne kredyty na zakup nieruchomości w Polsce. W ogóle tego nie rozumiem.
Mhm.
Należy to jak najszybciej zakończyć.
Pan Mateusz Sieradza, prosimy o pytanie.
Witam panie Sławomirze, Mateusz z Sieradza.
Dzień dobry.
Mam takie pytanie odnośnie waszych kandydatów na listach, ponieważ znajdują się na listach persony między innymi jak Marcin Sowiński. Czy panie Sławku, pan uważa, że na przykład Bluetooth niszczy mózg, albo czy jest pan przeciwnikiem 5G, bo pan Rafał Foryś walczy z 5G, a aczkolwiek używa telefonu z 5G, więc jak się pan do tego odniesie?
Tak jak mówiłem paręnaście, parędziesiąt minut temu, mamy pewne różnice zdań, natomiast nie ma co ich wyolbrzymiać. Na listach każdej partii są osoby, które mają na koncie kontrowersyjne wypowiedzi lub zachowują się w sposób kontrowersyjny. Każda partia musi wystawić ponad 900 osób do Sejmu i 100 osób do Senatu. To daje razem 1000 osób i nikt nie ma najmniejszej możliwości na zweryfikowanie wszystkich wypowiedzi w mediach społecznościowych każdego z 1000 kandydatów. Więc to jest rzecz nie do zrobienia i na listach każdej partii znalazły się osoby mające kontrowersyjne lub niepodobające się komuś wypowiedzi. Tak było i tak będzie zawsze. Kiedyś nie było tego problemu, jak nie było mediów społecznościowych i ludzie pewne rzeczy myśleli, ale nie pisali tego w internecie. Teraz każdy może wszystko napisać w internecie, a ktoś inny po 10 latach może to wyciągnąć. To jest problem absolutnie każdej partii i nie uważam, żeby Konfederacja tutaj wypadała gorzej niż inne partie. No, przypomnijmy sobie kandydatów Platformy Obywatelskiej, ta pani Sandra, czy tam San Kocoń chociażby z Krakowa, czy ta pani Szostak, która ostatecznie wyleciała z list Platformy i znalazła się na listach Lewicy. Więc każda partia ma ludzi, którzy mówili rzeczy kontrowersyjne lub nietypowe. Konfederacja nie jest tu wyjątkiem. Natomiast ważne jest to, co mówią liderzy naszej partii, a nie to, co mówią osoby, które nie są nawet publicznie znane.
I pan Grzegorz, prosimy o pytanie.
Dzień dobry.
Witamy.
Pierwsze to chciałbym podziękować panu Sławkowi za obronę wiary, że nie wstydzi się swojej wiary. A pytanie mam takie, czy Konfederacja rozważała współpracę między PJJ Rafała Piecha, jeśli by weszli oni też do Sejmu? A drugie pytanie to jest takie odnośnie kopalń, cen węgla, cen energii. Czy macie jakieś na to lekarstwo, na te drogie ceny? Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.
Nie wiem, czy PJJ wejdzie do Sejmu. Na razie sondaże na to nie wskazują. Jeżeli uda im się, no to być może będziemy w różnych sprawach współpracować. Czegoś takiego w żaden sposób nie należy wykluczyć. Co do cen węgla, one bardzo często są drogie z powodu przepisów, które muszą spełniać kopalnie, które są narzucone przez Unię Europejską, a które to przepisy nam się oczywiście nie podobają. Uważamy, że Polska w tym momencie nie jest w stanie tak szybko odejść od węgla, jakby chciała Unia Europejska i należy temu przeciwdziałać.
Słowo.